Ja już daję.
Znowu pan, nie, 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 bo mi tylko jednego na tej imprezie dzisiaj brakuje.
Nie? No.
Jednego.
No.
Publiczność nic nie śpiewała.
No.
O, właśnie, ja mam taki utwór, jeden zagram, zaśpiewam refren, jest bardzo prosty, dwa zdania tam są do zaśpiewania, poproszę o... Nie, spokojnie, będzie bardzo poetycki kawałek. Zainstalujemy. O. Moi drodzy, do zaśpiewania będą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, coś tam około tego słów. Niebo do wynajęcia, niebo z widokiem na raj. A jak ktoś nie zna, to się szybko nauczy. Bardzo prosty kawałek. Panie realizatorze, mogę grać? Jestem. Na tablicy ogłoszeń pod hasłem lokale przeczytałem przedwczoraj ogłoszenie ciekawe. Na tablicy ogłoszeń pod hasłem flamastrem ktoś nabazdrał słów kilka. Dziwna była ich treść. Niebo do wynajęcia. Może ze mną? Niebo z widokiem na raj. Jeszcze raz, drodzy Państwo. Niebo do wynajęcia. Teraz wy głośniej. Niebo z widokiem na raj. Tam, gdzie spokój jest święty, no i święci są pańscy. Szklanką ciepłej herbaty poczęstuje cię pan. Pomyślałem, to świetnie, takie niebo na ziemi, grzechów nikt nie przelicza, nikt nie szpera w szufladzie. Pomyślałem, to świetnie i spojrzałem na adres, lecz deszcz rozmył litery i już nie wiem, gdzie jest niebo do wynajęcia. Niebo z widokiem na raj. I jeszcze raz. Niebo do wynajęcia. Niebo z widokiem na raj.
Gdy wróciłem do domu, gdzie się błękit z betonem splata, w Wawel wysoki sięgający do chmur, zaparzyłem herbatę w swym pokoju nad światem, myśląc, nic nie straciłem, pewnie tak jest i tam, gdzie w niebie. Do wynajęcia. Odważniej, drodzy Państwo, gdzie? W niebie. Do wynajęcia. Jeszcze raz, drodzy Państwo, gdzie? Do wynajęcia z widokiem na raj. W niebie. Z widokiem na raj. I ostatnia szansa. W niebie. Do wynajęcia. W niebie. Z widokiem na raj. A ja tylko żałuję, że Hubert mikrofonu nie ma. No, to ja teraz jestem usatysfakcjonowany tą historią. Dziękuję ślicznie.